A ty, cieciu głupi, znowu się wylegujesz. Postrzelać byś poszedł.
Za gorąco. Nie chce mi się. Po głowie tylko strzały, jutro mam dzień strzelania.
Tia.
Au!
To samo mówiłeś wczoraj, tydzień temu i miesiąc temu. Turniej masz niedługo, znowu co najwyżej będziesz w połowie.
W ogóle czemu ja gadam z łukiem? Udaru dostałem?
Jeśli jeden trening to tysiąc strzał, to masz do nadrobienia trzy tysiące strzał w miesiąc.
Ile?
Żyć rusz! Zaczynamy od dziś.
Cześć, jestem Bardi z najemnej drużyny Jastrząb, a to jest historia mojego pewnego eksperymentu odnośnie nauki łucznictwa i dosyć niezwykłego wniosku, do którego doszedłem na samym końcu. Zostańcie do końca. Cześć! Około dwa lata temu zobaczyłem film na YouTubie, gdzie pewien gość przez trzydzieści dni codziennie strzelał sto strzał dziennie, aby sprawdzić, czy jego umiejętności poprawią się, a jeśli tak, to w jakim stopniu.
For a while, I've been wanting to improve my archery, and I've been wondering, how much do you need to practice to improve? I'm gonna take my shots from twenty yards for the entire time. We're gonna see from day one to day thirty if I improve, and if I do, how much I improve.
Wtedy dopiero zaczynałem się uczyć strzelać z łuku i chcąc szybko podszkolić się do poziomu jakkolwiek reprezentacyjnego, postanowiłem eksperyment powtórzyć. Oczywiście nie wyszło. W najlepszych momentach strzelałem może trzy razy w tygodniu, ale już samo to sprawiło, że mocno podszkoliłem się w strzelaniu. Jestem akurat w trakcie zaprzyjaźniania się z nowym łukiem. Wiem teraz też minimalnie więcej o strzelaniu niż wtedy, więc to jest chyba świetny moment, aby eksperyment powtórzyć. Jak to będzie wyglądało? Będę strzelał siedemnaście serii po sześć strzałów, co daje około stu strzał na trening, gdzie pierwszy strzał oddaję z dwudziestu pięciu metrów, kolejny z dwudziestu siedmiu, a trzeci z trzydziestu metrów. W ten sam sposób kolejne trzy strzały oddam, przybliżając się do tarczy. Ćwiczenia będę powtarzał przez trzydzieści dni, a wyniki notował i skrupulatnie wypełniał w Excelu.
trzydziestego dnia pozwoli mi to na sprawdzenie, czy moje wyniki poprawiły się w stosunku do dnia pierwszego. Celem jest klasyczna tarcza Fita osiemdziesiąt na osiemdziesiąt centymetrów, gdzie białe pole to jeden punkt, czarne pole to dwa punkty, niebieskie pole to trzy punkty, czerwone pole to cztery punkty i ostatnie żółte pole to pięć punktów. Maksymalnie mogę zdobyć przy jednym strzelaniu pięćset dziesięć punktów. I to tyle. Nie ma co czekać, trzeba strzelać. osiem, trzynaście, piętnaście plus mój dotychczasowy wynik to daje mi sto dziewięćdziesiąt trzy punkty. Czy to dużo? Nie wiem. Zobaczymy w kolejnych dniach. A, łuk wezmę.
Montage.
Muszę pomyśleć nad jakimś statywem. <laughs> Eksperyment ruszył z kopyta i robiłem wszystko, żeby być konsekwentnym i strzelać codziennie, ale już czwartego dnia w związku ze spotkaniem drużynowym nie udało mi się postrzelać. Piątego dnia kolejny trening i znowu prywatne sprawy uniemożliwiły mi ćwiczenia dnia szóstego. Nowy dzień strzelania. Ale... <laughs> Oj, czuję, że to nie będzie mój rekord. <laughs> A myślałem, że to będzie słaby dzień. dwanaście, dwie dziesiątki, dwadzieścia dwa. Trening dnia siódmego zaczął się fatalnie, ale jakimś cudem wywinąłem najlepszy wynik póki co. Ale znowu, następny dzień musiałem spisać na straty w związku z prywatnymi wyjazdami. Na szczęście sprawy miały przybrać pozytywny obrót w kolejnych dniach. <laughs> No i jest. Jest. Moja pierwsza rozszczepiona strzała. Nie wiem, jak ja to zrobiłem. Dzisiaj trening trochę inny, bo jestem na turnieju na imprezie rekonstrukcyjnej Okop w Braciejowej, więc ciągle się liczy jako trening.
A ty bardziej idziesz na picie piwa turniej?
Chyba. Wiesz co?
Przemyślę.
No idź, idź. <laughs> To może być śmieszne.
A to by było dopiero wyzwanie.
Się rozstrzelał.
Nie wiem, co się dzieje. To, to nie ja.
Czy, czyżby trening coś dawał?
Żeby się statystyka nie pomyliła?
Dzień dwunasty postanowiłem odpuścić i trochę odpocząć po okopie. Gdybym wtedy wiedział, co przyniosą kolejne dni. Deszcz. Deszcz. Więcej deszczu. W końcu jednak mogłem coś potrenować dnia szesnastego. Oczywiście, jakby się mogło obyć bez szukania strzał. Cały urok jest w szukaniu strzał. Na tym polega strzelectwo. Dziś jestem w swoim rodzinnym domu. Bardzo ładne, malownicze miejsce i liczę na to, że pomoże mi ta atmosfera uzyskać nieco lepszy wynik. Strzelam w takim oto tunelu, torze łuczniczym. Sytuacja jest o tyle fajna, że ten tor łuczniczy kończy się kojcem dla psa, który służy dla mnie jako strzałołapacz. No dobra, trochę go tutaj wzmocniłem kilkoma deskami, żebym bardzo go nie uszkodził, gdy nie trafię. Ale rozwiązanie jest już przetestowane, wiem, że działa, więc dzisiaj mogę postrzelać bez stresu, że pogubię jakieś strzały. To dobrze, bo mam ich tylko już siedem i niektóre mi się już rozlatują. Dzisiaj mam strasznie mało czasu na strzelanie, więc dzisiaj będzie trening szybkościowy, a nie na celność. Do dzieła. trzy trzy. Co nam daje? Wynik nieco gorszy niż ostatnio, ale okej, w końcu strzelałem szybko, a nie celnie. To jednak był początek czegoś znacznie gorszego. Dzień dziewiętnasty. Szczerze mówiąc, odczuwam już dosyć spore zmęczenie poprzednimi treningami. I wydaje mi się, że te przypadki, kiedy miałem wolne, kiedy padał deszcz, kiedy coś mi wypadało i nie byłem w stanie strzelać, to bardzo dobrze robiły na mój trening i że jednak potrzebna jest pewna przerwa między strzelaniem. Więc wydaje mi się, że jak teraz miałem trzy dni z rzędu, to jutro sobie zrobię świadomą przerwę. Zmęczenie dawało o sobie znać i wykręciłem słabszy wynik, drugi dzień z rzędu. Postanowiłem więc odpocząć, ale o dziwo dzień przerwy nie pomógł. Trochę mi się nie chce.
I się zmusiłem, żeby pójść dzisiaj strzelać, ale pomyślałem, że no trzeba. Muszę coś postrzelać. Więc strzelam! Czwarty dzień regresu. Kolejny gorszy wynik. Czuję, że zaczynam się cofać. Ech. Z dnia na dzień miałem coraz gorsze wyniki. Postanowiłem więc zrobić kolejną przerwę, ale ciągle bez rezultatów. Dwudziestego trzeciego dnia poddałem się. Widząc, jak fatalnie idzie mi trening, zrezygnowany przerwałem strzelanie i postanowiłem zarzucić projekt. Byłem pokonany. Minął może miesiąc, może trochę więcej. No i chyba pora spróbować ponownie. Mam w końcu nowe strzały przyszły mi, więc mam czym strzelać. Spróbujmy! Dają radę nowe strzały. Może coś z tego będzie. I tak oto postanawiam zakończyć ten eksperyment, ponieważ myślę, że nauczył mnie on znacznie więcej niż to, co przewidywałem. Założenie było takie, że będę intensywnie trenował przez miesiąc i moje wyniki się poprawią. I tak się nie stało. Dzień w dzień próbowałem na siłę wygospodarować około półtorej do dwóch godzin swojego czasu, gdzie nie zawsze było to możliwe. Nieraz strzelałem na siłę i powodowało to, że z każdym kolejnym strzelaniem trochę mniej lubiłem strzelanie. Po prostu obraziłem się na łuk. Owszem, był taki moment, że moje wyniki znacznie się poprawiły, lecz po tym piku moje wyniki, moje osiągi zaczęły dramatycznie, drastycznie spadać. I dzisiaj, kiedy po miesiącu wróciłem do strzelania, doszedłem do pewnego wniosku, do którego powinienem dojść już bardzo dawno temu. Nie chodzi o wyniki. Chodzi o to, żeby mieć fun. Żeby to, co robimy, sprawiało nam po prostu radość. A wyniki?
Cóż, wyniki przyjdą same. I to jest lekcja, którą wyniosłem z tego eksperymentu.